Po wielu dekadach niekończących się walk i gonitw Tom i Jerry zaczynają znajomość od zera w wielkim mieście.
Gościliśmy tu czterech prezydentów, dwóch królów, papieży, a zaraz będzie tu wesele stulecia.
Proszę mnie przekonać, czemu mam panią zatrudnić.
Bo nie skacze mi ciśnienie. Mam sto dwadzieścia na osiemdziesiąt.
Pierwsze zadanie. Mysz mi pani załatwi.
Zoologicznego? Pozbędę się jej.
Everybody gonna shine. I was born like this, don't even gotta try.
O wow, mysz o nazwisku Mysz. Możemy wezwać deratyzatora lub skorzystać z usług naturalnego wroga i pogromcy gryzoni.
Not the baddest you lie.
W przyszłym roku
Jak fotka tej myszy się zasnapchatuje na tym Instabook Face'ie albo tym TikTokim, będzie po hotelu.
Spokojnie, nie dopuszczę do tego. Ten gryzoń nie przeżyje.
wszyscy bawią się w kotka i myszkę.
Nie ma opcji, że nasz hotel sbankrutuje przez dachowca i gryzonia!
W konia nas robi.
Wie pan, chyba znalazłam rozwiązanie.
Czyżby?
Tom i Jerry.
Ach.
Wkrótce.